Są takie rzeczy, które działają, są nam przydatne tylko w połączeniu. Telefon komórkowy będzie potrzebował baterii, żeby działał, samochód paliwa, a lampa z dzisiejszej Ewangelii oliwy. I to jest coś bardzo oczywistego. Czasami nawet do kogoś żartujemy, że jak samochód przysłowiowo nie odpala, to może mówimy, może nie masz paliwa. A kiedy lampka nie działa, to a włożyłeś baterię? I oliwa jest niezbędna tym 10 pannom, które w tamtych czasach były druhnami w ceremonii weselnej i miały za zadanie oświetlać drogę panu młodemu do domu narzeczonej i później też oświetlać drogę na miejsce, gdzie odbywały się zaślubiny i uczta weselna. I dzisiaj możemy się pozastanawiać, jak te lampy wyglądały. Pytałem naszego biblistę, ojca Feliksa. Jedno naczynie to lampa, a najprawdopodobniej w drugim naczyniu była oliwa. Ale braci i siostro, jest zdecydowanie ważniejsze pytanie na dzisiaj. Co Pan Bóg chce mi przez to słowo powiedzieć? Jak to słowo ma się dzisiaj do mojego życia? Bo braci i siostro, panny mądre i głupie, albo roztropne i nieroztropne, razem wyszły na spotkanie Pana Młodego i wszystkie razem posnęły. Powiemy, no natury nie przeskoczymy. Ale przychodzi moment weryfikacji, przychodzi moment sprawdzenia, czy są przygotowane do swojego zadania. I mogę dzisiaj samemu, nie będę musiał wychodzić na środek, ale mogę samemu w sercu dzisiaj, w moim sumieniu sprawdzić, zweryfikować, czy jako chrześcijanin mam oliwę wiary. Wiary, której jeśli zabraknie, to moja i Twoja obecność będzie tu dzisiaj pozorna i zewnętrzna. Wiary, której ja nie mogę Tobie pożyczyć, ale Ty też mi nie pożyczysz. Wiary, o której każdy z nas musi się indywidualnie zatroszczyć. I w wielu przestrzeniach naszego życia jesteśmy mądrzy, roztropni, zabiegający, przezorni, zabezpieczający.
Czy jestem dzisiaj zatroskany o swoją wiarę? Czy może dzisiaj w jakiś sposób nie przygasa? Czy jest ta oliwa w naczyniu? Ile jej jest? Bo wiara jest czymś bardzo dynamicznym. I kiedy dzisiaj Pan kieruje do nas to słowo, to z wielkiej troski o każdego z nas. Bo chce, aby w naszym życiu była wiara, aby w naczyniu mojego i Twojego serca była wiara. I żeby ta wiara była żywa. Mam doświadczenie takiej często przebywania z młodymi, jak już tam na telefonie jest 5%, to już jest panika czasami, nie? Że trzeba szukać bardzo szybko, żeby ten telefon podłączyć. Może ja też potrzebuję dzisiaj naładowania akumulatoru wiary. I mamy naprawdę wiele możliwości, szans, żeby się zatroszczyć o swoją wiarę w codzienności. I żeby przechodzić z tego życia, no jakoś to będzie, w jakość naszego życia chrześcijańskiego. Żeby to była pogłębiona łączność z Bogiem. Wiarę nie tylko, że Pan Bóg jest, ale że ja Mu też wierzę i Mu ufam. Ufam też Jemu Słowu, że naprawdę wie lepiej i że chce mnie w tym życiu prowadzić. Zobacz dzisiaj, jak to wygląda u Ciebie, bo może trzeba coś po prostu zmienić, odbudować. Dla młodych teraz prowadzimy laboratorium wiary, po prostu, żeby też doświadczyć, każdy z nas pewnie inaczej. Że jeśli wiara jest czymś dynamicznym, to ma się też zmieniać. Muszę wyrosnąć czasami z wiary dziecięcej. Będę ją inaczej przeżywać niż kiedyś. Ale czy przeżywam tą łączność z Panem Bogiem? I żebyśmy może też wyszli w jakimś konkrecie dzisiaj, to zastanów się, jak możesz to zmienić, jak możesz pogłębić. Może trzeba rozpocząć od tych 5 minut czytania Bożego Słowa, bo wiara się z tego rodzi, wiara się rodzi ze słuchania. Może potrzeba 5 minut i pomodlenia się po prostu sercem. Pokazaniu Panu Bogu, że naprawdę to moje życie w wielu przestrzeniach jest jakieś poplątane i że potrzebuję naprawdę Twojej pomocy.
Błogosławione regułki, ale czasami może potrzeba mi jest, że powiem Panu Bogu, że zaproszę Go bardzo konkretnie. Wiary nie da się kupić. Nie mogę iść i kupić do sklepu. Albo mogę w cudzysłowie ją tylko kupić przez swoją obecność i czas z Panem Bogiem, indywidualnie. I później, kiedy przyjdzie weryfikacja, to zapłonę, może w codzienności, że kiedy będzie oliwa, to w każdym momencie będę mógł pokazać, że żyję naprawdę z Panem Bogiem. Kiedy dzisiaj dziś modlimy się za ten Kościół, który jest prześladowany, to oni zewnętrznie się przyznawają do wiary. I kiedy na jednym z tutaj ze spotkań naszej wspólnoty Zacheusz był przedstawiciel Open Doors, czyli takiej fundacji, stowarzyszenia, która wspiera ten Kościół prześladowany, to powiedział bardzo prostą rzecz. Na przykład, że w Chinach czy w Korei Północnej to dzieci wydawają rodziców. I kiedy widzą, że coś jest nie tak w kwestii, że w tych relacjach, że rodzice są wierzący, że na przykład przed posiłkiem jest chwila ciszy, czyli że ktoś się modli, albo że w domu są jakieś kartki porozrzucane, są gdzieś powkładane i to chodzi o Słowo Boże. Nie jestem dzisiaj w jakiś sposób prześladowany, ale czy będę w stanie się przyznać, czy to kiedy Pan Bóg powie zapłoń, to czy jestem w stanie? Potrzeba mi wiary. I pamiętam taką spowiedź, to była moja spowiedź w seminarium, kiedy powiedziałem, że też spowiadam się z tego, że mam słabą wiarę. I mądry spowiednik powiedział, ale z tego to się nie spowiadaj. Możesz się spowiadać z tego, że się nie zatroszczyłeś, że nie zadbałeś o pogłębienie. Oby Pan Bóg był nam każdemu z nas bliski. Oby nigdy nie powiedział, nie znam Cię, ale był w stanie Ciebie też rozpoznać. W hymnie Nieszporów za zmarłych są takie słowa. Udziel nam ożywczej łaski, byś przychodząc po raz drugi zastał nas przygotowanych i z płonącą lampą w ręce. Oby nigdy nie zabrakło oliwy wiary w naszym życiu i żeby ta lampa płonęła w codzienności. Amen.